W sercu namijskiej dziczy, gdzie pustynne wydmy spotykają się z sawanną, na obszarze rezerwatu Etosza, samica lamparta karmiła swoje trzy jednomiesięczne młode w gęstych zaroślach akacji, ukrywając się przed licznymi drapieżnikami krążącymi po okolicy. Trzy młode lamparty były starannie chronione przez swoją matkę, która znała każdy zakątek tego trudnego terenu i wszystkie niebezpieczeństwa czyhające w afrykańskim buszu. Jednak jedno z trojaczków wyróżniało się niepokojąco od swoich zdrowych rodzeństwa. Często świszczało podczas oddychania i gwałtownie kichało, co w dziczy może oznaczać różnicę między życiem a śmiercią. To najsłabsze młode było znacznie mniejsze od pozostałych dwójki, często zostawało w tyle podczas wędrówek rodziny i łatwo się gubiło, gdy matka prowadziła grupę do nowych schronień. Matka lamparka nie mogła zatrzymywać się zbyt długo w jednym miejscu, ponieważ wrogowie, hieny, szakale i inne lamparty walczące o terytorium zawsze czaili się w pobliskiej dżungli, gotowi zaatakować bezbronną rodzinę w każdej chwili. Podczas jednej z licznych zmian kryjówki, które były niezbędne dla przetrwania w tym wrogim środowisku, słabe młode nie mogło nadążyć za stadem. Próbowało biec za matką i rodzeństwem, ale szybko się wyczerpało i upadło obok kępy suchej trawy, zadyszane i całkowicie wyczerpane. Matka lamparka, kierując się surowym prawem natury, które nakazuje przetrwanie najsilniejszych, nie wróciła po swoje chore dziecko, ale zaprowadziła swoje dwie zdrowe młode dalej w podróży do bezpieczniejszego obszaru, gdzie mogły mieć większe szanse na przeżycie. Młody lampart leżał samotnie, słaby i kontynuując gwałtowne kichanie przez cały dzień i noc. Gdy minęło go stado hien, które zwykle nie omieszkałyby zaatakować bezbronnego młodego drapieżnika, zignorowały go całkowicie. Był zbyt mały i chory, aby stanowić atrakcyjną zdobycz, co okazało się tymczasowym cudem ratującym życie. Następnego dnia obudził się i zataczając się podążał za zapachem trawy i odgłosami dobiegającymi z oddali, używając swojego instynktu przetrwania, opuścił las i skierował się w stronę farmy na skraju rezerwatu. Tamtego ranka pan Hendrik, właściciel farmy bydła położonej na granicy między cywilizacją a dziką przyrodą Namibii, wyszedł sprawdzić stodołę, wykonując swoją codzienną rutynę kontroli zwierząt gospodarskich. Nagle odkrył małe stworzenie o żółtym futrze skulone za stertą słomy w kącie budynku. Na początku pomyślał, że to dziki kot, ale gdy się zbliżył, uświadomił sobie, że to młody lampart. Młode nie uciekło, tylko ciężko oddychało. Jego oczy były zamglone i nieustannie tarło nos o ziemię, próbując uzyskać ulgę od dokuczających mu dolegliwości. Jedna strona jego nosa była spuchnięta, z dziwną wydzieliną wyciekającą na zewnątrz, a silny, nieprzyjemny zapach unosił się wokół zwierzątka. Pan Hendrik, który przez lata życia na farmie widział wiele chorych zwierząt, natychmiast rozpoznał, że sytuacja jest poważna. Zaniepokojony stanem młodego drapieżnika, Natychmiast zadzwonił do pobliskiej stacji strażników Parku Narodowego, prosząc o pilną pomoc weterynaryjną. W międzyczasie tymczasowo umieścił lamparta w starym kojcu dla kóz, aby nie został stratowany przez bydło, które mogło nie rozpoznać w nim dzikiego drapieżnika i reagować agresywnie. Młode nie stawiało oporu umieszczeniu w klatce. Leżało nieruchomo jak splątana masa zranionego futra. Jego oddech był płytki i nieregularny. Żona pana Hendrika, Liz, będąca lokalną pielęgniarką z doświadczeniem w opiece nad chorymi zwierzętami, przyniosła ciepły ręcznik i rozcieńczone mleko kozie dla zwierzątka. Mimo że było bardzo słabe, młody lampart polizał kilka kropli mleka, jakby był bardzo spragniony i desperacko potrzebował płynów. Po kilku godzinach pani Liz zauważyła, że oddychanie młodego staje się coraz cięższe, a jego klatka piersiowa zaczęła się wznosić w nieregularny sposób, co wskazywało na problemy z drogami oddechowymi. Gdy rozległ się dźwięk samochodu strażników przed bramą farmy, małżeństwo odetchnęło z ulgą. Nie mogli uwierzyć, że tak rzadkie, dzikie stworzenie przyszło do nich po pomoc w takim stanie. Przybyli główny strażnik Paul i jego młody kolega Noah z namibijskiej stacji strażników Parku Narodowego Etosha, obaj doświadczeni w ratowaniu dzikiej przyrody. Ostrożnie zbliżyli się do klatki i natychmiast byli wstrząśnięci widokiem młodego lamparta świszczącego przez poważnie zapalony nos. Paul obserwował uważnie objawy, a następnie powiedział Noahowi, aby przygotował klatkę transportową i sprzęt ratunkowy. Pan Hendrik opowiedział o momencie odkrycia młodego, podczas gdy pani Liz delikatnie wycierała płyn wokół pyska zwierzątka chusteczkami. Paul określił, że to lampart w wieku około 4 do 5 tygodni, prawdopodobnie zarażony pasożytami, które mogły przedostać się do jego dróg oddechowych podczas eksploracji środowiska lub karmienia. Po kilku minutach oceny stanu zdrowia strażnicy zdecydowali się przenieść młode do gabinetu weterynaryjnego na stacji, która była wyposażona w specjalistyczny sprzęt do leczenia dzikiej przyrody. Noah delikatnie umieścił lamparta w klatce transportowej, przykrywając go ręcznikiem, aby światło go nie przestraszyło i aby zapewnić mu ciepło podczas transportu. Umieścili generator tlenu obok klatki, aby utrzymać jego słaby oddech do momentu dotarcia do centrum medycznego. Pika podjechał z farmy, kierując się prosto do kliniki, oddalonej o 9 kilometrów, a bitwa o uratowanie życia młodego lamparta oficjalnie się rozpoczęła. W klinice weterynarz Linda była gotowa przejąć opiekę nad pacjentem, gdy otrzymała pilny telefon od Paula z opisem stanu zwierzęcia. Przeprowadziła ogólne badanie i szybko podejrzewała zarażenie niceniem pasożytniczym w obszarze nosa, co jest częstym problemem u młodych, dzikich zwierząt w Namibii. Gdy skierowali endoskop do nosa młodego lamparta, Linda i Noah byli oszołomieni widokiem dziesiątek białych larw żerujących w tkankach. Część nosa była martwica, miękkie tkanki były spuchnięte i miały poważny wysięk ropny. Linda przygotowała specjalny roztwór antyseptyczny i wyspecjalizowane narzędzia do chwytania larw, procedurę, którą wykonywała już wcześniej przy podobnych przypadkach dzikiej przyrody. Delikatnie przytrzymała głowę młodego lamparta, rozpylając środek znieczulający i zabezpieczając go miękkim ręcznikiem, aby zminimalizować stres dla zwierzęcia. Jedna po drugiej larwy były wyciągane, białe, wijące się stworzenia o długości około 1 centymetra. Niektóre larwy zagłębiły się głęboko w żywą tkankę, co sprawiło, że ekstrakcja była niezwykle skrupulatna i wymagała wielkiej precyzji. Zabrało Lindzie prawie godzinę usunięcie wszystkich robaków z jamy nosowej młodego lamparta. Następnie przepłukała nos roztworem bakteriobójczym i wstrzyknęła antybiotyki głęboko do zainfekowanych tkanek, aby zapobiec dalszemu rozprzestrzenianiu się infekcji. Młody lampart był nadal letargiczny po zabiegu, ale jego oddychanie stopniowo się ustabilizowało po oczyszczeniu dróg oddechowych. Paul i Noah stali w milczeniu, obserwując, jak małe stworzenie pokonuje to trudne wyzwanie dla swojego życia. Linda jasno zanotowała w aktach medycznych poważne zarażenie robakami, zagrażające życiu w przypadku opóźnienia o kilka dni. Zdecydowała zatrzymać młode na oddziale intensywnej terapii przez pierwsze 24 godziny w celu monitorowania. Mała kamera została zainstalowana w klatce, aby zdalnie monitorować wszelkie reakcje na wyzdrowienie. W kolejnych dniach młode było karmione strzykawką po kilka mililitrów ogrzanego mleka koziego naraz. Linda codziennie zmieniała opatrunek nosowy, dezynfekowała ranę i aplikowała leki zapobiegające ponownej infekcji bakteryjnej. Tymczasowo nazwała go Moja, co oznacza oddech w lokalnym języku Oshiwambo, ze względu na jego problemy z oddychaniem, które początkowo zagrażały jego życiu. Noah często zachodził do pokoju zabaw z Moją, pomagając mu przyzwyczaić się do ludzkiego zapachu i budując zaufanie niezbędne do dalszego leczenia. Po tygodniu Moja zaczął samodzielnie stawać i robić kilka powolnych kroków w klatce, co było znaczącym postępem w jego rekonwalescencji. Do drugiego tygodnia młody lampart był w stanie lizać mleko z małej miski i reagować na wołania opiekunów. Jego sierść zaczęła ponownie lśnić, oczy stały się jaśniejsze, a opuchlizna nosa całkowicie się wyleczyła. Linda przeprowadziła dokładne badanie stanu zdrowia, aby potwierdzić, że Moja jest gotów do powrotu na wolność. System odpornościowy był stabilny, nie miał już pasożytów i rozwinął się prawie do standardu dwumiesięcznego młodego lamparta. Paul zaproponował zabranie Moi z powrotem do obszaru dżungli, gdzie lamparty kiedyś żyły, w nadziei na odnalezienie jego biologicznej rodziny. Małe urządzenie śledzące zostało przymocowane do szyi Moi dla łatwego śledzenia po uwolnieniu, co było standardową procedurą przy wypuszczaniu dzikich zwierząt. Grupa przygotowała się do 15-kilometrowej podróży, przechodząc przez las w poszukiwaniu matki Moi. Podróż rozpoczęła się wcześnie rano, gdy Moja został umieszczony w miękkiej klatce i niesiony na plecach Noaha przez trudny teren. Szli przez gęste lasy, przekraczali płytkie strumienie i przechodzili obok śladów dzikich zwierząt na szlaku. Paul podążał za dużymi śladami lamparta zarejestrowanymi przez kamery pułapkowe w poprzednim tygodniu. W końcu znaleźli matkę lamparta i jej dwie młode odpoczywające w pobliżu wielkiego drzewa marula. Moja w klatce zaczął wydawać ciche dźwięki. Jego nos węszył ciągle do przodu, jakby rozpoznawał znajome zapachy swojej rodziny. Matka lamparta podniosła głowę i powoli się zbliżyła, jej oczy skupione na stworzeniu, które było uwalniane. Gdy Moja został umieszczony na ziemi, podczołgał się do przodu, drżąc i wydając krótkie płacze. Matka lamparta dotknęła nosem Moi, a następnie zaczęła lizać jego czoło z czułością, która mogła rozczulić każdego obserwatora. Pozostała dwójka rodzeństwa również podeszła bliżej, a cała rodzina otoczył Moję, jakby nigdy się nie rozdzielili. Paul i Noah cofnęli się cicho, żaden z nich nie powiedział ani słowa, tylko oczy błyszczały im w zielonym lesie na widok tego cudownego spotkania. Moja powrócił do swojej matki, tam gdzie należał, po cudownej podróży przetrwania, która mogła służyć jako inspiracja dla przyszłych działań ratowniczych. Linda otrzymała wideo od Paula następnego dnia i płakała, gdy zobaczyła Moję ponownie zjednoczonego z rodziną. Historia Moi rozprzestrzeniła się w całej społeczności ochroniarskiej jako symbol nadziei i dowód na to, że ludzka troska może naprawdę zmienić los dzikiej przyrody. Od tamtej pory obszar farmy w pobliżu lasu został oznaczony jako strefa czujności, korytarz ochrony młodych lampartów, a lokalni farmerzy zostali przeszkoleni w rozpoznawaniu objawów chorób u dzikich zwierząt. Moja, młody lampart, który kiedyś dyszał o każdy oddech podczas nocy, teraz wyrósł na silnego drapieżnika w dziczy, a jego historia stała się legendą wśród strażników parku i lokalnej społeczności, przypominając wszystkim o sile współpracy między ludźmi a naturą.